Te treningi coraz bardziej przypominają prawdziwe treningi siatkarskie, bo gracie sporo szóstek. Jak to wygląda z twojego punktu widzenia?
Z mojego punktu widzenia jestem zaskoczony, że tak sympatycznie i dobrze to wygląda jako, jako cała drużyna. Jest nas co prawda dużo, więc jest nas osiemnastu. Trochę osób z boku musi stać i patrzeć, jak gramy szóstki, ale, ale no poziom jest, myślę, że przyzwoity.
Spodziewałeś się, że po takiej długiej przerwie, bo ja mam podobne wrażenie, że to całkiem dobrze wygląda. Według mnie nawet dużo lepiej niż przypuszczałem. Spodziewałeś się, że tak szybko wrócicie do porządnej dyspozycji?
Nie, nie, szczególnie, że mieliśmy jeszcze dwa tygodnie przerwy dodatkowe, a to wiadomo, trochę potrafi rozleniwić, ale widać, że dobrze to przepracowaliśmy, choć również też odpoczęliśmy, naładowaliśmy baterię i chyba teraz to, to procentuje. I tak głównym celem jest, żeby przygotować nas na sezon klubowy, bo nie mamy żadnych rozgrywek i chyba na razie nam się to udaje.
No to wracając do, do, do rozgrywek klubowych, historia zatacza koło, wracasz do Warszawy. Świeża informacja, bo dopiero co klub potwierdził. Ty potwierdzasz czy zaprzeczasz temu, że będziesz w Warszawie grał?
Jeżeli klub potwierdził, to ja też yy, potwierdzam, tak, historia zatacza koło, ale myślę, że idę do zupełnie innej drużyny niż yy, sześć lat temu, jak tam grałem. Yy, mam nadzieję, że będziemy bić się o medale, że, że poziom będzie bardzo wysoki, że będzie to bardzo dobra drużyna. Mam nadzieję, że Liga Mistrzów wystartuje w przyszłym sezonie, bo przy tej sytuacji dalej nie wiadomo i że będziemy mogli też tam pokusić się o dobry wynik.
Ja policzyłem sobie, to tam jest czterech reprezentantów Polski, to nie byle jakich, bo czterech mistrzów świata. Czy się dobrze policzyłem?
Tak, tak. Piotrek, Kwolo i, i Damian Wojtaszek plus ja. Czyli mamy, mamy czterech yy, mistrzów świata z dwa tysiące osiemnastego. No to nieźle.
No i wracasz pod skrzydła Andrzeja Anastasiego, to chyba nie jest sekret, bo ja, ja o tym wiem, że, że zawsze dobrze mówiłeś o współpracy z Andrzejem w Gdańsku.
Tak, ba- bardzo cenię sobie współpracę z Gdańska, z Andreą. Yy, no, no, co tu dużo do, dodać. Największe jakby sukcesy drużynowe, klubowe pod jego wodzą i, i, i to po tym sezonie udało mi się wejść na dobre do kadry, zagrać cały sezon reprezentacyjny w szóstce, więc ja, ja czerpałem z tego same korzyści.